Witam was w kolejnym odcinku Need for Speed Payback. Dobra, jestem już, jak widzicie, w kolejnym odcinku. Tutaj ostatnio zakończyliśmy, także to już jest drugi odcinek z Need for Speeda. Myślę, że wam się spodoba i lecimy dalej, bo tutaj mieliśmy sprint nad jeziorem, zrobić jakiś wyścig, żeby zacząć familię, tak? Żeby robić z familią. I myślę, że się przyjął ten Need for Speed. O, tutaj skręcę, ale śmiesznie, że ja takim autem się w ogóle mam ścigać z kimkolwiek. Czemu nie dostanę, jak mam się ścigać? Czy tam było 140? Czy coś takiego napisane? Chociaż nie wiem, nie przeczytałem do końca. Ale no, jedziemy. O kurde. No. Ale się ścigam też z takimi lamusami małymi. Dobra, rura, lecimy na pełnej, normalnie. Nie będę tutaj ukrywał, że jestem zaciekawiony fabułą, bo jestem strasznie. I tak widzę to Subaru BRZ, które jedzie obok mnie, to tak sobie myślę, kurde, jak ja bym miał takie Subaru BRZ, oho, wow, uff, to ja bym tu ich wszystkich porobił, albo tego Nissana, co jedzie przede mną. Jeżeli to jest Nissan, ten pierwszy, ten Azar, bo ten tamten to chyba nie był Nissan. Wow. Ta, to jest, nie, to jest Honda. Albo Mazda. Albo cokolwiek. Nie, to jest Nissan. To jest Nissan Skyline, ten starszy. Gościu, odsuń dupę. No właśnie. No co to było? Sędzio, panie. No. Dobra. Żryj tam spaliny, pajacu. Łatwo. Już jedziemy na ten wyścig. No tak coś czułem, że tutaj akurat mam skręcić. Jedziemy. Jeżeli wam się odcinek podoba, jeżeli lubicie tą serię, zostawcie łapkę w górę. Będę wam bardzo wdzięczny. A teraz nie lubię o tym gadać, jakby to nie należy do mnie, bo nie mam jakby dużej publiczności. Więc nie będę mówił, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarze i mówcie mi, co mam robić. Ale w sumie chciałbym nagrać Q&A. Tylko bym musiał mieć więcej jakby ludzi, nie? Do Q&A. A najlepszy samochód, czyli ja mam jakieś auto? Dobra. Pizda. Family friend. No, fajnie, widzę KHH fala fami da dia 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 di no. Paul to tam chuj, ale kafala manani ma robioną BRZ-kę, jeżeli się nie widzę, jeżeli się nie mylę. O, tam jest MX 8, ósemeczka, ósemkeczka, ale... Czy ja dałem sobie łatwy? Nie, średni dałem, bo na łatwym to ja bym ich tu wszystkich robił, co chciał z nimi. Ale co wy, bokiem nie wchodzicie, typy?
I lecimy, ja lecę za tym typem, ale ciot. Na czwórce. Dobra. No i bo będę jechał cały czas za tym. Wow, ale poszedł bokiem. Wow, ale lecę bokiem, dobra, wypierniczać. Chciałem być spoko i dałem nitro przy zakręcie. Zrobiłem największy błąd. O, dobrze mu powiedział, żeby wdychał moje spaliny. W sumie nie wiem, czy ja mam jakiś katalizator w tym aucie. Śmieszne. Że nie będę robił jakoś bardzo długich tych odcinków, tylko po prostu będę robił krótkie odcinki, ale dużo ich będzie. Tak myślę, że tak będzie najlepiej. Bo jakby nie mam czasu na to. Teraz jedyne co, bo jestem chory, to sobie mogę ponagrywać parę odcinków i sobie nagram. I sobie nagram te odcinki, to sobie mogę nagrać i sobie to później pomontuję, to sobie zanim sobie to zmontuję, to już w ogóle nie. Czyli przyjęli mnie do familii i jeżdżę teraz dla familii. I pewnie będzie jakaś zemsta na tej całej linie na Rawo, której nie lubimy. W sensie... Yes. No po prostu buźka mi się cieszy. Jak widzę tą BMW 5. Kto tak zniszczył tą BMK, że dawał jej taki spoiler? No co za debil. Dobra, jazda tutaj. Lecimy. Opies gunka i bokiem. No, ja BM-ką to ja mogę latać jakby. Wcześniej miałem wszystkie BM-ki w garażu. No, jakby się ktoś pyta, to jakby ktoś chciał wiedzieć, na jakim sprzęcie gram, to wam pokażę. Na padzie od PSA trójki gram. Więc jakby was to interesowało, to tak mogę teraz grać. Ale gram na padzie od PSA trójki, bo jestem do tego przyzwyczajony. Wiem, że dużo, dużo osób woli grać na padzie od Xboxa.
Zabawa w ustawianie wyścigów dziś się kończy.
To jest twoja wielka szansa. Mam nadzieję, że podoba ci się fura. Twoja ksywka to grzechotnik. Bądź na tym kanale i rób, co szefowa każe, a na pewno nie pożałujesz.
Grzechotnik. Kumam.
Uuu, ale tam był Nissanik fajny.
Normalnie wygrywa Kobra. Tylko nie wiem, czy wy też słyszycie, który z was to Kobra pokona was wszystkich. Normalnie podoba mi się jego mentalność. Tutaj widzę, że się będą robiły dymy. Jeżeli słyszycie jakieś dźwięki w tle u mnie, to przepraszam was bardzo, ale to już nie ode mnie zależy. W sensie wszyscy pewnie to wiecie, którzy mnie oglądacie. No ale co tam. Może ktoś akurat nowy się napatoczy na ten kanał. Nie, Tyler Morgan. Normalnie szkoda mi tej BMki w sumie tylko. Łatwo.
To koniec, Lina.
Twój mały numer kosztował dużo osób dużą kasę, Tyler. Właśnie zadarłeś z familią. My rządzimy i miastem, i ulicami. Każdy wyścig, każda nocna gonitwa i każdy rajd terenowy. Familia zawsze wygrywa.
Ale chyba nie dzisiaj.
Pani Navarro, tutaj nie możemy.
My się.
Upewnijcie się, że nie wróci do domu.
<laughs> Ale mu powiedziała, co jest, co on nie może wrócić do domu? Głodny jest, obiad by sobie zjadł, tak? Ale to nie jest policja, co jest? To jest familii. <laughs> Dobra. No już uciekam się, uspokójcie, kurde, mam BMK piątkę, nie wiem, czy ona jest w ogóle na jakimkolwiek chip tuningu robiona. Ale to było dobre. Na jakimkolwiek modyfikacjach silnika, ale zajebista jest. Muszę sobie taką kupić. <laughs> Haha, frajer. Uciekam. Co jest, co oni mi nie pozwolą wrócić do domu? To gdzie ja mam jechać? Co? Gdzie?
No, nie masz dokąd uciec. No, tamten debil w drzewo wpadł. O, widzisz jak ładnie, jak się ładnie rozwalił. Ale kurde, głupio, że mi niszczy to autko. Normalnie was będę tak obijał, jak se chciał. Takie dodge, jakie oni mają, to w ogóle z Need for Speedzie Paybacku jest zjazdka w dół. Zawsze jakby jest gdzieś coś prosto. Wow. Zjazdka w dół. Wow. Ha, łatwo. Wygrałem. A to auto pewnie jest nafaszerowane jakimiś tymi jakimiś GPS-ami, 3PS-ami. Przypał. Ha, ha, ha. Śmieszne. I bokiem. Kurde, jak się tak angażuje człowiek w jakąś fabułę, to jest tak, że mało czasu jest na gadanie.
Miasto, gdzie ryzyko jest iluzją, a każdy zakład jest ustawiony. Tego właśnie chce familia i nie cofną się przed niczym, żeby to osiągnąć.
Jestem zwykłym kierowcą. To wszystko mnie nie dotyczy.
Co? Nie, nie, nie. To cię bardzo dotyczy, Tyler. Bardzo. Na ich szefa mówią kolekcjoner, bo ma jeden nałóg. Samochody. Słyszałeś o gonitwie banitów?
Największy uliczny wyścig w kraju.
Ta, właśnie. A familia chce go ustawić. Poważni gracze stawiają miliony na ich człowieka, a on zgarnia swoje. Dzisiaj była tylko próba, a twój mały numer podsunął mi pomysł.
Tak?
Słuchaj, wiem, jak jeździsz, jesteś najlepszy w mieście. Trzeba cię tam tylko wcisnąć, musisz wygrać gonitwę. Jeśli ci się to uda, to familia i Navarro runą z hukiem.
Chcesz rozwalić familię?
Tak.
To nie moja walka. Sam ratuj swoje kasyno.
To twoje ulice, prawda? Więc to jest twoja walka. Myślisz, że za co się teraz wezmą?
Kumple się pokłócili, a ja mam rozwaloną BMK piątkę i co teraz?
Wróć do domu. Nie wiem, czy wy słyszycie te dialogi, ale jak nie, no to przepraszam was bardzo. <clears throat> Zadzwonił jakiś typ do niego i mówi, że ten, co załatwił mu familię, mówi, że ma przesrane, bo wiedzą, że to on. To w sumie tak streściłem, bo oni tam gadają jakieś głupotki. Ale ja bym chciał tą BMK. <laughs> A ja bym ją przygarnął, ja bym ją naprawił. Mogę ją naprawić, proszę. Na fajnym zadupie w sumie mieszka ten Tyler.
Wiele sobie obiecywałem po dzisiejszym wyścigu, Navarro.
<gasps> Ma naprawioną BMK.
Tymczasem zawiodłaś wielu ludzi.
Wow.
Zechcesz to wyjaśnić?
Już się tym zajęłam.
Nie, poszła stąd. Normalnie Szybcy i Wściekli 7. Pewna scena mi się przypomniała. BMK mi wzięli. Kurde. Wzięli mi BMK. Najgorzej.
Vale.
Zgadzam się.
Dobrze, dobrze, dobrze. Będzie potrzebna ekipa.